Wiktor Wronek! Wronka!
Po raz pierwszy Wronek w organizacji Fame, dziewiętnastoletni zawodnik, który zadebiutuje, przedstawiciel ekipy BUNGEE, co mogliśmy już usłyszeć tutaj na hali w Krakowie, która jutro już wypełni się do ostatniego miejsca Tauron Arena. Oglądamy umiejętności bokserskie, bo w takiej formule Wronek zadebiutuje w organizacji Fame. No i co tutaj widzimy? No widać, że to nie jest człowiek z pierwszej łapanki, jednak na tej sali trochę czasu spędził tu na tarczach u oczywiście Macieja Bandurskiego, który zaangażowany jest w rozwój nie tylko swojego syna, ale także widzimy również Wronka, a Wronek z wielkim apetytem przystępuje do tego debiutanckiego starcia. Jutro chce pokazać, że ten występ to nie będzie przypadek. Uśmiech na twarzy. Dziękujemy, Wronek, za ten media trening. Sporo zobaczyliśmy, także z apetytem czekamy na jutrzejszy występ, a my już zapraszamy na scenę jego przeciwnika.
Tomasz Olejnik!
Pewny siebie Tomek Olejnik chciał znaleźć się w rozpisce gali Fame dwadzieścia. Ostatecznie skonfrontuje umiejętności z Wronkiem. Zobaczymy, jak przygotowany jest zawodnik ze Szczecina na jutrzejszą konfrontację. Sporo większe doświadczenie, siedem pojedynków w jego rekordzie, ale tylko jedna wygrana. Ostatnio miał okazję występować na galach Fame w konfrontacji dwa na dwa. Z pewnością atutem Olejnika w tym pojedynku będą warunki fizyczne, bo znacznie wyższy od swojego przeciwnika, z lepszym zasięgiem. Cięższy będzie Olejnik przed jutrzejszą walką. Dziękujemy za ten występ na media treningu. Tyle jeśli chodzi o Tomka Olejnika. Teraz jeśli chodzi o
Wiktor Wronek Wronka!
Wronek po raz pierwszy na wadze przed debiutanckim występem. Sześćdziesiąt sześć trzysta, limit siedemdziesiąt siedem sto, a więc bez żadnego problemu Wronek wypełnia limit wagowy przed swoją debiutancką walką. Dziękujemy. Wronek, zapraszamy już tutaj za momencik do face to face'a, a my na scenę zapraszamy jego przeciwnika.
Tomasz Olejnik!
Tomasz Olejnik, ile wniesie na wagę bardziej doświadczony z zawodników w tym pojedynku? siedemdziesiąt siedem sto. Przypominamy, to jest limit kategorii półśredniej. siedemdziesiąt sześć dziewięćset, a więc w limicie. Także Tomasz Olejnik, ale zdecydowanie cięższy od swojego rywala. Panowie, czas na face to face.
Kurwa, Wronek, weź odejdź, nie całuj mnie tylko, kurwa, jak twojej matki, dobra?
Ej, nie mogę! Ej, ja nie mogę z nim robić face to face, bo on taki bez ryja!
No, kurwa, na chuj się tak do mnie przybliżasz, chłopie, nie przybliżaj się tak do mnie, bo ja nie będę się całował z tobą jak ty z matką, chłopie.
Umyj zęby, kurwa! Dobra, czekaj. Tak, dobra, tak możemy gadać.
No, weź tą rękę, co ty odpierdalasz? To ty się do mnie przybliżasz, pewnie chcesz jakiegoś całusa, kurwa.
Z takiego jebiącego ryja nie chcę!
Dobra, jak się, jak się czujesz?
Zajebiście, zajebie cię jutro!
Jak tam twoich kolegów, wszystkich, wszystkich kolegów wziąłeś?
Rozjebie cię jutro! Słuchaj, słyszysz? Będziesz rozjebany, będziesz rozjebany jutro!
Wszystkich kolegów wziąłeś? Kurwa, ciekawe, czy będą ci tak krzyczeli, kurwa, jak w pizdę jutro dostaniesz. Ale żeś wziął, kurwa, tych swoich, no. Dobra, będzie jutro też ci tak do śmiechu, czy nie?
Będzie! Jak cię rozjebie!
Zobaczymy. No nie, nie wydaje mi się. Jak ty już, kurwa, przegrałeś tą walkę. Fajnie, że chociaż koledzy przyszli trochę cię pod, kurwa, no.
Daj, pokaż coś, zatańcz.
Tyle ci pokażę, o tyle ci pokażę, jebać cię. Nie będę cię dzisiaj bił, kurwa.
Panowie, dziękujemy za face to face. Jeszcze tylko pozycja bokserska do publiczności. Przypominamy, to jest pierwszy pojedynek gali Fame dwadzieścia, debiutujący w organizacji Wronek, który zmierzy się z Tomkiem Olejnikiem. Moi drodzy, jeszcze słówko, jeszcze po pytanku do was. Wronek, pomimo tego, że to jest twój debiut, witamy serdecznie w organizacji Fame. Jesteś młodym zawodnikiem, natomiast widać, że pewności siebie nie brakuje. Skąd ta pewność i dlaczego takie duże przekonanie, że to jutro twoja ręka powędruje w górę, a być może nawet masz w głowie pomysł, aby posłać na deski Tomka Olejnika?
Bo mam takie wsparcie, to jest dla mnie największe. No to jest dla mnie super. Dzięki nim to się czuję pewien jak nigdy. Serio.
Ale czy czujesz jakąkolwiek presję związaną z występem z Tomkiem Olejnikiem? Czy to nie jest rywal, na którego musisz się tak pozytywnie, mocno nastrajać?
Nie, nie czuję presji żadnej.
Nie ma presji, pewny siebie, pewny zwycięstwa. Wronek, jeszcze słówko?
Cieszy mnie, że tu jestem, zawsze to było moje marzenie. Dziękuję wam wszystkim bardzo.
No to spełniaj, spełniaj marzenia Wronek, natomiast inne plany i chcę pokrzyżować te plany z pewnością Tomek Olejnik. Walczyłeś długo o to, żeby wystąpić na Fame dwadzieścia, no i udało się i trzeba coś, coś z tym zrobić.
Tak jest.
Jaki jest na to plan?
Od razu powiem siemano, kocham wszystkich fanów BUNGEE, fajnie, że przyszliście i mnie dopingujecie. Chcę wam powiedzieć tak, że jutro wasz Wronek niestety odlatuje. Dziękuję.
Zapowiada odlot.